U mnie punktem wyjścia jest ciekawość. Ja jestem cały czas curious, jak to mówi mój mistrz John Bertrand, Australijczyk, z którym miałem okazję wiele razy rozmawiać, ale też i gościć go w Polsce i mieszkać w jego domu w Australii, w Melbourne, kiedy startowaliśmy na Mistrzostwach Świata. I on mówi właśnie, że u niego curiosity, ciekawość tego, co u ciebie słychać, a dlaczego to wszystko tak wygląda, a kto tutaj słucha tego, a dlaczego takie rzeczy się dzieją, a co ja mogę jeszcze doświadczyć w życiu, nawet nie tylko w mojej profesji, ale może ja dotknę jakiegoś nowego obszaru, może ja coś zainicjuję, może komuś pomogę, bo niekoniecznie trzeba od razu wszystko budować, można z siebie dać komuś innemu. No dlatego ja realizuję część projektów, które, no, że tak powiem, z czegoś muszę żyć, więc zapewnić bezpieczeństwo mojej rodzinie, więc i żeglować, <laughs> kupić nową łódkę, żagle, więc to jest to. Ale bardzo dużo lubię robić takich rzeczy, jak chociażby projekt Powerwalk, który jest dla innych. Ja mam z tego niesamowitą frajdę, wiesz, ja sam po sobie zauważyłem, jaki to ma fantastyczny wpływ na mnie. Niby była błahostka, prawda, banalna rzecz, ale już mam z tego radość i jestem ciekaw jeszcze, co w przyszłości zrobię.